Kochani, przekaz dla wagi teraz będzie. Zobaczmy, jakie energie Wam towarzyszą, co się zadziało takiego, w czym możemy Wam pomóc, w czym mogę Wam pomóc i co tam czeka na Was za rogiem. Wierzycie w siebie, tak z przełożenia wyszło, że Wy macie dużo wiary w siebie i to jest bardzo piękna myśl. Co się zadziało? Ups. Co się zadziało i co się zadzieje. I co się zadzieje. No dobrze, zobaczmy, w jakiej energii jesteście. No, chcecie zatrzymać jakieś pieniądze. Przyszły jakieś wiadomości do Was tak naprawdę na dzień dzisiejszy. Przyszły jakieś wiadomości. Nie wiem, czy to są dobre wiadomości, czy złe. W każdym razie zorientowaliście się, że musicie niestety, ale nie oddacie pieniędzy, tak? Przytrzymacie je dla siebie, bo czwórka denarów mówi o pewnego rodzaju takim skąpstwie i mówi o tym, że no, będziemy musieli troszeczkę zacisnąć pasa, tak? Więc będziemy się starali przeoszczędzić pieniądze. Taka jest energia wasza na dzień dzisiejszy. Zobaczmy, co się zadziało w tej waszej przeszłości. Mamy tutaj parę ludzi. I u Was, kochani, jest bardzo denarowo, tak? I ta sytuacja, i teraz tak, co się zadziało w przeszłości, tak? Takiej niedalekiej. No było tutaj powiedzmy małżeństwo, albo była kobieta i mężczyzna, którzy tak naprawdę współpracowali razem, ponieważ to jest na pewno, raczej na pewno to jest para, tak? Ludzi. I teraz tak, pojawił się jakiś mężczyzna, który w ogóle strasznie rani słowem, ranił słowem, w ogóle postawił jakieś warunki, tak naprawdę. Postawił jakieś konkretne warunki i odciął całą sytuację, w której byliście tak naprawdę. I myślę, że chodzi tutaj o finanse, bo wy pojawiacie mi się tutaj jako królowa i król denarów, czyli jest to para i tutaj mówimy o finansach wspólnych, tak? Być może prowadziliście chociażby firmę. I teraz po tym incydencie z tym królem mieczy, który tutaj odciął całą tą sytuację, tak naprawdę wy poszliście w nowy projekt, tak? I to było na takiej zasadzie, że już dzisiaj musieliście zdecydować, tak? Czy wchodzicie to, czy nie wchodzicie i zaczynaliście tak naprawdę nowy projekt od początku, tak? Potem mamy kartę Ósemki denarów, która mówi o tym, że wy bardzo się zaangażowaliście w to, co robiliście, także tak naprawdę ani uczucia, ani cokolwiek, co się działo dookoła, już was nie interesowało, tylko liczyliście tak naprawdę, bo ta ósemka denarów bardzo często mi mówi o tym, że ja siedzę i liczę rachunki, przeliczam wszystko i jestem w ogóle bardzo zaangażowany w to, co robię i no tutaj głównie chodzi tylko i wyłącznie o pieniądze, tak? Licząc te pieniądze, tak naprawdę myśleliście o tym, na ile sobie możecie pozwolić i co możecie zrobić, ponieważ no, braliście pod uwagę to, że jest dużo możliwości, tak? Jeżeli chodzi o was i pojawił się tutaj jakiś mężczyzna, taki być może to jest taki mężczyzna, ten król kielichów, który obserwuje, tak, po cichu i on nie zawsze wychodzi z tym kielichem, nie zawsze ofiaruje tą miłość, ponieważ to jest często mężczyzna, który jest zajęty albo możecie wy być zajęci. I tutaj jakby, no były te karty pracy i nagle pojawia się ten mężczyzna. A ja może zobaczę, dlaczego on się pojawił, ten mężczyzna, skąd on się w ogóle tutaj wziął. Ponieważ z tym mężczyzną łączył was tak naprawdę jakiś bardzo długoterminowy plan. I ten mężczyzna to jest, ten rycerz denarów to jest generalnie mężczyzna taki, który, to nie jest mężczyzna, który przynosi kwiaty i mówi wiersze i jest romantyczny, tylko ten rycerz denarów to jest mężczyzna, który poprzez pracę albo poprzez współpracę chce zwrócić tak odrobinę na siebie uwagę i on tak naprawdę to gdzieś jest ciągle obok i w czymś na przykład pomaga, ale nigdy w życiu nawet byście może nie pomyśleli, że to jest mężczyzna, który was bacznie obserwuje i chce wam i żywi do was w ogóle jakiekolwiek uczucia, tak? No to teraz zobaczmy, co się zadzieje w przyszłości waszej, albo już się dzieje. I mamy tutaj diabła przy sądzie ostatecznym, czyli tak naprawdę albo ten projekt się okaże, że nie jest dla was i trzeba tutaj się rozliczyć ze wszystkim dookoła i z samym sobą. Bardzo często tak jest, ponieważ jeżeli to tak postąpicie, to będziecie mogli pójść po swoje spełnienie marzeń, tak? Bo obok mamy kartę spełnionych marzeń i teraz <clears throat> albo jesteście w takiej sytuacji w tej chwili, albo dopiero będziecie, że musicie się z tego jakby rozliczyć, tak? Co się zadziało wcześniej. Mamy tutaj tego diabła, czyli to jest albo działanie zbyt wielką pasją, które doprowadziło was do tego, w jakim momencie jesteście, albo to jest, ten sąd ostateczny mówi też o jakichś tam szansach takich, tak, że ja muszę oczyścić pewne sytuacje i zrobić porządek, bo inaczej ja nie ruszę do przodu i po prostu nie spełnię tych moich marzeń. Zobaczmy dalej. No i z powodu tutaj, z powodu tych waszych marzeń, to tak naprawdę jesteście straszliwie poranieni.
Myślę, że jesteście poranieni przez ten sąd ostateczny, a sąd ostateczny to w ogóle mamy kartę sprawiedliwości, więc ten dolny rząd dla Was będzie taki dosyć dotkliwy, ponieważ jeżeli mamy ten sąd i mamy tam sprawiedliwość, to być może ktoś chce nas oskarżyć o coś, albo mamy tutaj sprawy urzędowe, mamy nawet sądy, tak? Wy jesteście tak naprawdę zwaleni z nóg na będziecie tak naprawdę, mówimy o tym, co się zadzieje, że ta dziesiątka mieczy doprowadzi do tego, że będziecie już mieć kompletnie dosyć. Przy tym swoim spełnianiu marzeń, to tak naprawdę, bo wy walczyliście o to spełnienie marzeń, ale tutaj tak naprawdę macie dosyć, kompletnie dosyć, przy tym jest sąd, sprawiedliwość. Sprawiedliwość mówi nam o tym, że to, co zostało gdzieś tam, nie wiem, przekłamane, czy były to jakieś sprawy sądowe, gdzieś zadzieje się coś takiego, że ta sprawiedliwości będzie musiało się stać zadość, tak? Wy będziecie straszliwie przy tym poranieni i w ogóle będzie wam smutno w ogóle z powodu tej sprawiedliwości, bo ta sprawiedliwość doprowadzi do tego, że nie wiem, czy to będzie jakiś wyrok sądowy, ale sprawiedliwość bardzo często mówi o tym, że tracimy pracę, przychodzą jakieś pisma z sądu, z urzędu, tak? I z tego powodu będzie wam bardzo przykro. Ale nie martwcie się, ponieważ my tutaj mamy zaraz tak naprawdę jeszcze ta dziesiątka, wy musicie przez nią przejść. Ona mówi o tym, że jeżeli już dojdzie do tego, że będziecie w tej dziesiątce mieczy, to nie ma się czym martwić, ponieważ dziesiątka mieczy to jest maks. Maks tego złego, co w ogóle mogłoby się zadziać wam w życiu. I po tej dziesiątce już będzie tylko lepiej, tak? Więc będzie wam przykro przy tej sprawiedliwości, będzie wam bardzo smutno i przykro i będziecie czuli taki w ogóle jakiś emocjonalny brak, smutek i nie wiem. I nawet być może będą łzy, ale mamy tutaj tak naprawdę kartę albo młodego człowieka, albo w ogóle nowego projektu finansowego, w który najprawdopodobniej wejdziecie. I ja zapytam jeszcze, czego dotyczy ta dziesiątka mieczy? <clears throat> Tego, że wy bardzo wierzyliście w sprawiedliwość i że wszystko się poukłada. Tak, ale no niestety ta dziesiątka mieczy to jest karta, która się pojawi. Albo się pojawiła już, jest w waszym życiu, albo się dopiero pojawi. I czego dotyczy ta sprawiedliwość? Zobaczmy. Tego, że wy czekaliście, być może nie byliście zadowoleni, być może, nie wiem, było jakieś odwołanie w sądzie na przykład. Czekaliście, nie byliście zadowoleni i teraz się okazuje, że no ten wyrok być może przyszedł albo, nie wiem, albo porzuciliście tą pracę w końcu, tak, bo jeszcze czekaliście, zwlekaliście, może się polepszy. Nie, nie polepszy się, tak? Nie polepszy się i będzie na pewno źle. No niestety muszę wam mówić prawdę. I czego dotyczy ta piątka kielichów? Tego, że będziecie musieli troszeczkę poczekać z działaniem, tak? Trochę się tak naprawdę pozbierać.
Będziecie chcieli ruszyć do przodu, ale najpierw będziecie musieli zrobić porządek z tym swoim takim emocjonalnym smutkiem, który w Was będzie. Tak, bo to jest karta takiego no, smutku. To nie jest karta porażki, to jest karta smutku tak naprawdę, że my zostaliśmy w środku dotknięci i jest nam w ogóle bardzo przykro. Więc czego dotyczy ten paź denarów, co w ogóle przed nami? Tego, że Wy się w tym paziu denarów i w tym nowym projekcie zorientujecie, będziecie jakby w pewnym momencie, wejdziecie jakby z powrotem na szczyt, czyli odzyskacie formę i siłę i wtedy dopiero spojrzycie na wszystko dookoła i zdecydujecie, kogo zabieracie ze sobą, a kogo nie i w ogóle kto jest ważny w waszym życiu i kto nie, i kto w ogóle jest po waszej stronie. I wy się w tym nowym projekcie, tak, albo przy tym młodym człowieku w ogóle zorientujecie, czy ta osoba jest po waszej stronie, czy nie. I zobaczmy, jaka jest rada w ogóle na całą tą sytuację, bo tutaj widzę dużo was przykrości jakiejś spotyka i sprawiedliwości. To jest bardzo ważny rozdział w ogóle w życiu, tak? To jest taki rozdział generalnie przełomowy. Gdybyśmy znali jeszcze waszą numerologię, to moglibyśmy dużo więcej powiedzieć, tak? No ale no niestety. Jaka jest rada? A radą jest pilnować swoich pieniędzy, tak naprawdę. A radą jest pilnować swoich pieniędzy, swojej rodziny i cieszyć się z tego, co mamy. Taka jest rada. Radą jest to, żebyście odpoczęli, tak? Zajęli się, być może macie na przykład jakąś kontuzję, tak? Zajęli się w ogóle swoim zdrowiem. No i rada jest również taka, żebyście zawalczyli, że jeżeli będzie trzeba walczyć, to nie odpuszczajcie, tylko walczcie, tak? Walczcie o swoje szczęście, ale zajmijcie się na pewno swoim zdrowiem wcześniej. No, ta sprawiedliwość, która tutaj wystąpiła, ona niestety będzie musiała wyczyścić cały rozdział, który wcześniej był w waszym życiu. I ja uważam, że to jest bardzo dobra karta, ta sprawiedliwość, bo ja sama mi wielokrotnie pokazało, że ja byłam postawiona w tej sytuacji sprawiedliwości i człowiek się wtedy bardzo boi, nie wie, co go spotka, ale potem, po miesiącu, po całych tych wszystkich sytuacjach okazuje się, że ja w końcu żyję w zgodzie ze sobą i mam święty spokój. I bardzo ważne jest, żeby żyć w zgodzie ze sobą, a ta sprawiedliwość wyczyści to, co było wcześniej, a tu nie było za ciekawie wcześniej tak naprawdę u was, więc być może nawet dobrze, że tak się zadzieje. Wszystkiego dobrego Wam życzę, kochani, i do usłyszenia.